Dzisiaj, czternastego sierpnia, mija siedemdziesiąta rocznica męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana Kolbe. Człowiek ten oddał życie za inną osobę i dlatego został uznany przez Kościół rzymskokatolicki za świętego.
Sono poche le persone che san, eh, potrebbero fare un gesto così come ha fatto San Massimiliano.
Niewiele osób na świecie zdecydowałoby się na taki gest jak ojciec Maksymilian.
Come pensa, da, quale, da, da dove ha preso la forza per farlo?
Skąd on wziął tyle siły i odwagi w sobie?
Io credo che il gesto che San Massimiliano ha fatto non sia un gesto venuto fuori per caso, estemporaneo.
Gest, który dokonał święty Maksymilian, nie był gestem, który wypłynął tak znienacka.
È stato un gesto preparato nel corso della sua vita, una vita in cui San Massimiliano ha avuto il coraggio di porsi delle domande, di avere
Jego przygotowywa-, on się przygotowywał do tego przez całe swoje życie w jakiś sposób i,
Obecni przybyłych na nasze uroczystości
degli, degli ideali, di avere degli scopi nella sua vita.
i wypływało to z tego, jak przeżył swoje życie poprzednie.
E questo l'ha, l'ha aiutato giorno dopo giorno a, a essere pronto per quel gran momento che è stata non la sua morte, ma il donare la vita.
z Małopolski, pana marszałka Marka Sochę. Witam serdecznie.
Che, che posto possiede San Massimiliano Kolbe nella storia della,
Jaką rolę w historii Franciszkanów odegrał ksiądz Maksymilian Kolbe?
Szanowni Państwo,
del nostro ordine? Posiada bardzo ważną rolę w historii naszego zakonu, ponieważ miał odwagę i umiejętność przemyślenia naszego charyzmatu i wcielenia go w dzisiejsze czasy.
Ovviamente San Massimiliano nella storia del nostro ordine è un posto estremamente importante, perché è un uomo che ha avuto il coraggio di ripensare il carisma francescano per i nostri tempi.
Dla nas jest bardzo ważna idea świętego Maksymiliana, w jaki sposób on odczytywał to, czym jest wspólnota, czym jest ubóstwo, czym jest praca.
Cioè, è molto interessante la nuova idea che San Massimiliano dà della parola comunità, della parola lavoro, del termine povertà. È un uomo che ha avuto una grande fantasia, un gran coraggio nel ripensare il nostro carisma francescano.
I bardzo ważne jest to, w jaki sposób przeżywał swoje, swoje życie zakonne dla nas.
Maksymiliana Kolbe,
Per questo oggi per noi anche questo settantesimo è un grande momento di grazia nel ripensare come essere oggi francescani in questo nostro mondo.
I dlatego jest też takim wzorem, w jaki sposób na, my powinniśmy być franciszkanami w naszych czasach, w naszym świecie.
Kolbe
Czy postać świętego Maksymiliana jest znana we Włoszech, czy tylko w Polsce?
Se San Massimiliano è conosciuto in Italia o soltanto in Polonia?
naszego miasta.
No, no, è conosciuto in, in tantissime parti del mondo e penso soprattutto per il suo gesto di carità.
Jest znany nie tylko we Włoszech, ale w wielu miejscach świata, zwłaszcza poprzez swój gest miłości.
Cioè molta gente vede in, in San Massimiliano un esempio di uno che si dona per un ideale per altre persone, quindi è conosciuto certamente.
Ludzie znają ten gest, jego oddanie się, w, oddanie własnego życia za życie drugiego współwięźnia.
Credo che sia da continuare ad approfondire il perché del gesto di San Massimiliano, che solo in una vita di fede si può comprendere.
I myślę, że dla nas dzisiaj jest ważne znalezienie odpowiedzi, dlaczego święty Maksymilian dokonał tego gestu, ponieważ jestem przekonany, że odpowiedź na to pytanie musi wynikać zawsze z wiary. In che modo l'uomo di oggi dovrebbe imitare San Massimiliano Kolbe?
A w jaki sposób współczesny człowiek powinien brać przykład ze świętego Maksymiliana Kolbe?
Jeszcze raz jest mi bardzo miło,
Credo che eh, il grande dono che ci fa oggi San Massimiliano da Kolbe è quello proprio di avere un grande ideale per cui vivere e morire.
Wielkim darem świętego Maksymiliana dzisiaj dla nas jest posiadanie wielkiego ideału, dla którego warto żyć i dla, te, dla którego warto umierać.
że ważnej
Oggi credo che tanta gente proprio stia cercando in maniera più o meno cosciente, in maniera più o meno chiara, un grande motivo per cui vivere, per cui lottare, per cui lavorare, per cui amare.
Dzisiaj wielu ludzi poszukuje takiego motywu, dla którego warto byłoby żyć, dla którego warto byłoby walczyć, pracować i umierać.
E la vita di San Massimiliano è un esempio di questo, dare una risposta al perché della vita.
I życie świętego Maksymiliana jest właśnie odpowiedzią na to pytanie, dlaczego żyjemy, po co żyjemy. I wydaje mi się, że to jest właśnie najważniejszą aktualnością świętego Maksymiliana dzisiaj.
Credo che questa sia la grandissima attualità umana di San Massimiliano Kolbe.
W jaki sposób Zgromadzenie Franciszkanów wykorzystuje wydarzenia związane z życiem Maksymiliana Kolbe w wypełnianiu swojej misji?
Mhm. Zakon Franciszkanów przede wszystkim chce dać przykład tym, którzy do nas wstępują, świętego Maksymiliana jako wzór do naśladowania. Dlatego na przykład co roku dwudziestego ósmego maja, czyli w rocznicę deportacji świętego Maksymiliana Marii Kolbego, sprowadzamy do Oświęcimia i do Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach wszystkich braci, którzy stawiają pierwsze kroki w zakonie. Czy są bracia na formacji, to są postulanci, nowicjusze, seminarzyści, klerycy. Oprócz tego, dzięki wyniesieniu świętego Maksymiliana na ołtarze, zakon w duchu wdzięczności Panu Bogu otwierał nowe misje. Dlatego, że święty Maksymilian był przede wszystkim misjonarzem. On oczywiście tradycyjnymi metodami ewangelizował świat, czyli głosił kazania, homilie, misje, rekolekcje, ale też wprzągł do swojej misji ewangelizacyjnej najnowsze osiągnięcia techniki, czyli stworzył dwa klasztory wydawnictwa w Niepokalanów pod Warszawą i Niepokalanów w Japonii. Także uruchomił radio. Myślał bardzo poważnie o telewizji. I dlatego tutaj święty Maksymilian też jest dla nas takim przykładem, że należy iść z Ewangelią na inne kontynenty, ale także włączyć się w ewangelizację poprzez mass media. I tak to czynimy, bo otworzyliśmy misję i w Boliwii, i w Peru, i w Paragwaju, w Uzbekistanie, w Ugandzie, także w, w Kenii, w Tanzanii. To jest właśnie odpowiedź na wyniesienie świętego Maksymiliana na ołtarze, bo Kościół dał wiernym przykład do naśladowania, ale w pierwszej kolejności to my, Franciszkanie, powinniśmy naśladować naszego współbrata, którego też uznajemy jako odnowiciela naszego zakonu.
A jakie przesłanie płynie z życia Maksymiliana?
Święty Maksymilian na pewno niesie kilka przesłań. W dzisiejszych czasach myślę, że, że pokazuje nam, że miłość powinna być bezinteresowna i ofiarna. Przecież wokół nas jest tyle egoizmu, prawda? Tyle, tyle interesowności. A święty Maksymilian powiedział nie tak. My mamy innym siebie dawać, nie, nie oczekując niczego w zamian. To, co zresztą często ojciec generał nam przypomina, że mój brat jest ważniejszy niż ja sam.
Oprócz ojca Maksymiliana do obozu Auschwitz trafili jeszcze inni franciszkanie. Czy coś o nich wiadomo? Jakie były ich losy?
Tak, to też są bracia, którzy zostali deportowani z Niepokalanowa i, i część z nich tutaj zginęła w obozie, dlatego ich nazwiska są umieszczone w naszym Centrum Świętego Maksymiliana, gdzie oświęci, Chrześcijańskie Stowarzyszenie Rodzin Oświęcimskich zafundowało tablice wspominające, przypominające wszystkich duchownych, którzy zginęli w K L Auschwitz.
Współczesny człowiek powinien brać przykład ze świętego Maksymiliana Kolbe. Jeśli w życiu każdego z nas będzie obecne dobro, miłość, wiara i troska o innego człowieka, to być może świat będzie lepszy. Paweł Obstarczyk, Fakty Oświęcim.